Witamina C. Nasz organizm nie potrafi jej syntetyzować, dlatego musimy ją dostarczać z zewnątrz. Proszę mi powiedzieć, dlaczego te naturalne ekstrakty witaminy C są skuteczniejsze od tych syntetycznych?
Bo mają pełny skład. W istocie nie kwas askorbinowy jest witaminą C, on jest tylko jednym ze składników witaminy C. Dokładne badania, które potwierdził Paulin, zresztą dwukrotny noblista, dowodzą, że witamina C składa się z mukoproteiny, kwasu a, oczywiście askorbinowego i do tego rutyny, karotenu, likopenu, ksantofilu, ale także równych proporcji witaminy B dwa, B sześć i także magnezu i żelaza. Jeżeli brakuje któregoś z tych składników, działa słabiej. A rolą witaminy C w organizmie, można by powiedzieć nadwitaminy, jest synteza albo wpływ na syntezę enzymów potrzebnych do powstania witaminy D, E czy też K. Wiemy, jaką rolę odgrywa, zwłaszcza u kobiet, witamina D, więc nie musielibyśmy z zewnątrz dostarczać jej. Nawet w sytuacji, kiedy pilibyśmy chlorofil i witaminę C, nasz organizm sam byłby w stanie produkować witaminę D. Rzecz w tym, że musimy ją mieć w optymalnym składzie, a więc w pełni naturalną. I do niedawna sugerowano, że L-askorbinowy kwas spełnia rolę witaminy C, co nie jest pełną prawdą. W istocie powiedziałem, jaki jest skład. Nam udało się połączyć, jak w tej chwili analizuję to, co jest na rynku światowym, jako pierwsza firma skład z najbardziej optymalnego zestawienia tej naturalnej witaminy C w owocach określonych trzech roślin. Konkretnie chodzi o acerolę, camu camu, czyli Murcatria dubia, no i oczywiście naszą dziką różę, która pozycjonuje się wcale nie tak nisko, bo zawartość witaminy C w, akurat w stu gramach jest porównywalna do tego, co w aceroli. A do tego proszę pamiętać, że dzika róża jest fitoremediacyjna. To oznacza, że nawet rosnąc w pobliżu autostrady jest w stanie dzięki współpracy jej korzeni, korzeni z określonymi mikroorganizmami doposażona być przez te mikroorganizmy w czynniki, które wiążą czynnie metale ciężkie. Więc my, pijąc taką witaminę C pochodzącą z dzikiej róży polskiej, mamy jeszcze dodatkowy czynnik neutralizacji ewentualnych metali ciężkich, które mogą się dostawać do organizmu, a wiemy, że we współczesnym świecie to się dzieje bardzo często. Wracając do jej roli. Główna rola, do niedawna mówiło się, że przeciwdziała szkorbutowi, ale szkorbut to jest finał choroby serca i naczyń krwionośnych, czyli kiedy tak zwana więźba w zębodołach no nie pozwala utrzymywać już zębów. To już jest finał totalny. Tak, w istocie witamina C wpływa na syntezę kolagenu, więc ona jest nieodzowna, żeby kolagen wpisywał się zgodnie w, z kodem genetycznym w to, by lokowany był tam, gdzie on jest najbardziej potrzebny. Druga rzecz wpływa na produkcję glutationu, siły sprawczej naszej odporności, ale nie tylko odporności, bo glutation wpływa na poziom dopaminy i regulację hormonalną w naszym organizmie. Co ważne, również kiedy jest jego poziom właściwy, to tak zwana krótka pamięć nam nie zagraża, bo ona często jest spowodowana nadmiar, z nadmiaru amoniaku, który jest znów konsekwencją no, zanieczyszczenia w naszym jelicie grubym. Co jeszcze istotne, że w, odcina tak zwaną angiogenezę. Ten termin medyczny dotyczy nienormalnego systemu naczyń, które odżywiają komórki patogenne, więc rozpoczyna się choroba nowotworowa i w tym momencie zbyt szybko dzielące się komórki mają jakby niezgodny z kodem genetycznym system dodatkowego zasilania. To się dzieje nie przypadkowo, dlatego że w uproszczeniu dużym można wytłumaczyć, że tam jest siedlisko przyspieszonego podziału komórek, gdzie zmienia się jonizacja, czyli mówiąc na zasadzie takiej, że komórki tworzące jakąś tkankę mają zawsze na zewnątrz swojej błony jony ujemne, wobec tego one odpychają się, tworząc przestrzeń dla limfy. W sytuacji, kiedy jest czynnik patogenny, mutacyjny, dociera do którejś z komórek i zmienia jej jonizację. Wobec tego na zasadzie różnicy potencjału do tej dodatnio zjonizowanej komórki płynie duża ilość składników odżywczych i tworzy się dodatkowe naczynie odżywcze. Witamina C, mówiąc inaczej, stoi na straży poprawności z kodem genetycznym i tam, gdzie się zjawia dodatnia jonizacja komórki, ona po prostu ją wyklucza z funkcji. To, to jest gigantyczna rola, bardzo pożyteczna w sytuacji, kiedy faktycznie choroby nowotworowe nam bardzo poważnie zagrażają.
A proszę mi powiedzieć, ile powinniśmy przyjmować tej witaminy C, aby optymalnie działała na nasz organizm?
Ponieważ jest to tak zwany stuprocentowy skład witaminy C z trzech najbardziej rekordowych pod względem zawartości akurat roślin, można powiedzieć między innymi o camu camu, że to jest roślina, której nie da się uprawiać na plantacjach, ona rośnie w naturalnym środowisku, czyli w zasadzie jest to absolutnie botaniczny charakter, a więc niezwykle wartościowy dla naszego organizmu. Rośnie w Amazonii na tak zwanych pływających wyspach. Wobec tego nawet sam pozysk jest nie, niezwykle trudny. Więc w tym momencie my, wypijając dwa razy dwadzieścia pięć, maksymalnie dwa razy trzydzieści mililitrów, no uzyskujemy Ponad tak zwany potencjał potrzebny każdego dnia. Witamina C powinna być zawsze w naszym organizmie powyżej stanu, ponieważ ona, jeżeli jest w nadwyżce, to ona się metabolizuje bez żadnej szkody dla organizmu, ale w momencie, kiedy jej brakuje, te wspomniane przeze mnie funkcje mogą być upośledzone. Przykładowo dostają się do naszego organizmu mutacyjne czynniki. Kiedy zabraknie tej witaminy C, no to w zasadzie nie ma kto ją, mówiąc inaczej, tą rugować ten czynnik negatywny. Natomiast jeżeli jest nadwyżka, to czasami jest to konieczne, żeby się zużywała szybciej, ponieważ jest taka konieczność. Więc dlatego warto przekraczać ten próg i my wiemy, że w zasadzie witaminę C powinno się dozować w postaci mililitrów, bo ona w stanie naturalnym występuje tylko jako płynna substancja. Nie ma czegoś takiego jak witamina C, ciało stałe. To kwas askorbinowy można wyekstrahować z natury, a wcześniej przecież sztucznie syntetyzowano. Wspomniany L-askorbinowy kwas, nawet liposomalny, jest pozyskany no, z kukurydzy i to trzeba wprost powiedzieć, że z kukurydzy modyfikowanej. Oczywiście jest to L-askorbinowy kwas, nie, nie wnikam w konfigurację ustawienia grupy O H po lewej stronie, ale w zasadzie to nie jest pełna witamina C. Nie można powiedzieć, że kwas askorbinowy nie ma swoich walorów, bo często dodaje się do niego na przykład rutynę, żeby poprawić, ale to już mówi o tym, że ktoś wiedział, że witamina C ma pełny skład. W medycynie chińskiej, to warto to podkreślić, była taka zasada, że jeżeli sprawdzono, że wyciąg roślinny pożytecznie działa, to zauważono, że nie jest najważniejsza ta substancja, która występuje jako dominant, ale czas, czasami tło, czyli towarzyszące składniki są ważniejsze od tego dominanta. I ktoś kiedyś wyciągnął no, wadliwy błąd, twierdząc, że L-askorbinowy kwas jest witaminą C, bo jego jest relatywnie dużo w tak zwanym kompleksie witaminy. A w, w istocie no, zubaża się funkcję tej witaminy C, co zresztą farmakolodzy przyznają, że chcąc poprawić skuteczność przeciwzapalną, na przykład działania witaminy C czy L-askorbinowego kwasu, doposażają go rutyną.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, w stanach przeziębienia możemy zwiększyć dawkę tej witaminy?
Ja powiedziałem, że zawsze powinniśmy mieć nadstan, bo w tym momencie szybciej się zużywa. To znaczy, że są patogeny, które mówiąc inaczej wymuszają na naszym organizmie pewne reakcje i wtedy witamina C idzie nam w sukurs, bo ona, no, obiektywnie mówiąc, chyba najskuteczniej działa przeciwko stanom zapalnym, ale główne funkcje, które wymieniłem, to powtórzę jeszcze. Wpływ na syntezę kolagenu. Proszę pamiętać, że nasz organizm w trzydziestu kilku procentach zbudowany jest z kolagenu, a na przykład gałka oczna zawiera go aż osiemdziesiąt dwa procent, więc od Tejże witaminy zależy akurat sprawność naszych wielu narządów wewnętrznych. Stąd jej rola no, jest nieprzeceniona w tym okolicznościach i, no, i powinno się ją zawsze zażywać więcej. Można by nawet obrazowo przedstawić taką sytuację, że jeżeli żyjemy w środowisku, gdzie jest pył zawieszony, jest oddziaływanie jakichś zakładów emisją czynników negatywnie działających na nasz organizm, to mając nadstan witaminy C, ona się zużywa stosownie do ilości tego zanieczyszczenia, które do naszego organizmu wpływa. Na przykład z pyłu zawieszonego benzoalfapiran może być dla nas naprawdę kancerogenny, a witamina C jest w stanie go zneutralizować w sytuacji, kiedy mamy jej więcej w organizmie. Stąd warto, mówiąc inaczej, przekraczać te progi. Oczywiście nie w każdych okolicznościach musimy zawsze nadwyżkę pić, ale proszę pamiętać, że witamina C no, mas, jest łatwo utlenialna. To ona funkcjonuje przez parę godzin i w tym momencie zużywa się, wobec tego może być reszta zmetabolizowana. Wobec tego lepiej ją pić w małych porcjach, a częściej.
A czy jest szansa, że możemy na przykład przedawkować tą witaminę?
Nie ma takiej obawy. Powiedziałem, że ona zachowuje się jak adaptogenna substancja, czyli taka, która spełnia swoją rolę, a nadwyżka zawsze jest metabolizowana. W wielu przypadkach adaptogennych czynników jeszcze ta metabolizacja jest doposażona odzyskaniem energii, która wynika z przerobienia tego materiału.
Dziękuję ślicznie.